Taniec to sztuka, nie tylko w wymiarze artystycznym, ale też sztuka świadomego, odpowiedzialnego treningu. Sztuka ciężkiego, wielogodzinnego szlifowania ruchu, ale też sztuka dbania o nasze ciało, aby mogło wyżej, mocniej, dalej, ale przy tym bezpiecznie. TrainLikeDancers jest przygotowaniem motorycznym tancerzy. To zbiór wyselekcjonowanych metod treningowych stosowanych przez tancerzy na całym świecie. Pilates, trening siłowy, trening plyometryczny, gyrotonic, flexibility training, trening mobilności i stabilności i wiele innych. Wszystkie te metody rozwijają zdolności motoryczne potrzebne w tańcu. Mobilność i stabilność, koordynacja, gibkość, siła, moc, szybkość i wytrzymałość. Praca nad tymi zdolnościami poprawi Twój ruch w tańcu. Przygotuje do osiągania lepszych wyników, pozwoli Ci bezpiecznie trenować i zapobiegać kontuzjom. Traktuj swoje ciało profesjonalnie. TrainLikeDancers jest skierowany do tancerzy wszystkich styli, dostosowując program treningowy oraz rodzaj ćwiczeń do specyfiki ruchu każdego z nich. TrainLikeDancers wspiera rozwój profesjonalnych tancerzy.